Po Japonii Bawaria i loty w Oberstdorfie. Od piątku do niedzieli przed skoczkami trzy konkursy, a przed Polskim Związkiem Narciarskim trudne negocjacje z trenerem Stefanem Horngacherem.
Skokowe puzzle rozsypane. Spróbujmy je dopasować. Schuster z końcem sezonu odchodzi z kadry Niemiec. Co ma do tego austriacki element o nazwie Horngacher?
My information is that he has a contract to the end of the season, and this is what I can say to this.
Wiem, że Horngacher ma w Polsce kontrakt do końca tego sezonu i taki jest mój komentarz do tego.
Obrazek zaczyna nam się składać. Drążymy dalej. We heard that some people from the German Ski Federation talked with Stefan Horngacher.
Chodzą słuchy, że ktoś z niemieckiej federacji już rozmawiał ze Stefanem Horngacherem.
Yes, from somebody, I don't know.
Tak, ktoś już rozmawiał, ale tak naprawdę nie wiem nic.
Ktoś tu się zmieszał. Wiemy tylko, że Horngacher idealnie wkomponowałby się w niemiecką układankę.
Yeah, for sure. He fits to the German team.
Oczywiście, że Horngacher by nam pasował.
He was 8 years in Germany team, and he was a really important person to build up this German system.
Był tutaj przez 8 lat, to on współtworzył obecny system szkolenia i funkcjonowania.
Czekamy na ruch polskich działaczy. Kluczowego puzla w biało-czerwonej układance oddać nie powinni.
Wszystkie konkursy z Oberstdorfu w Jedynce i w TVP Sport zapraszamy przez kolejne popołudnia już od jutra. W piątek spotykamy się o 15:05 w TVP Sport i pół godziny później w Jedynce. W sobotę i niedzielę odpowiednio o 15:20 i 15:50.